Więc witajcie, widzowie. Chciałbym wam dziś coś powiedzieć, taką ważną informację. Chciałbym wam powiedzieć, że teraz na kanale po prostu będą się coraz częściej pojawiać animacje, ale będą też te tematy co wcześniej, że gry Roblox, ale Robloxa na razie nie będzie, bo nadal jest jakby nie można go uruchomić. I będą też te z pluszakami w realu rzeczy. I możliwe, że dzisiaj pojawi się ta animacja na Paincie. Ale po prostu chciałbym, żeby po prostu dużo było tych animacji na kanale. Tak myślę, że będzie dobrze, że będzie pluszaki na razie i tylko animacje, tylko pluszaki i animacje na razie. Do Robloxa potem powrócimy, jak w ogóle się naprawi. I powrócimy też do gierek, niedługo nawet. Ale na razie tylko pluszaki i animacje. Więc pa.